Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam jeszcze dla Was szybki przepis: jajka nadziewane pieczarkoma, polane sosem beszemelowym, posypane serem i zapiekane w piekarniku, czyli jajka na ciepło. I tu są składniki na sos beszemelowy. Sos beszemelowy się będzie troszeczkę dłużej gotował niż zwykle, ale za to będzie bardzo pyszny. Będziemy potrzebować jedna duża łyżka masła, kopiastą, dwie łyżki mąki, takie płaskie, potem mleko, 500 ml, dokładnie było opiszę w opisie. Do przyprawy sól, pieprz, trochę czosnku się wezna i tak około, no powiedzmy dwie szczypty, 2-3 łyżki sera tartego. Ja tu miała, nie wiem, ementaler. Ok, masło rozpuścić w garnuszku. Jak się rozpuści, domy ta mąka i będziemy energicznie mieszać. By powiedzmy tak zasmażać ta mąka. Musicie uważać, żeby tego nie przypolić. W razie, aby się przypoliło i było za bardzo ciemne, to musicie ta czynność tu z tym masłem powtórzyć z tą mąką, bo wtedy może być za gorzkie. Jeszcze mi się nie zdarzyło, ale tak gdzieś wyczytach, wysłuchach. Ok, mieszać, mieszać, ta godzinka, nie godzinka, minutka mieszać. Potem wlejemy te zimne mleko i energicznie mieszać, żeby się te wszystkie grudki rozpuściły i musimy właśnie zagotować. Cały czas tu mieszałach i doprowadziłach do tego <laughs> stanu, aż sos będzie gęsty. Tu jeszcze się nie zagęścił. No, musi się jeszcze trochę gotować. Tu w garku mam już jajka ugotowane, zaraz je będę obierać. Jajek będziemy potrzebować 6, 7, nawet 8 w razie W, jakby się tam jedno zepsuło. Ok, sos beszemelowy mieszać. Już jest taki gęsty. I ja teraz ten sos zmniejszę na dwójkę, już mu zmniejszony na bardzo mały ogień i ten sos bana tak powiedzmy gotować, pomalutku gotować około 20 minut, może być nawet do 30 minut. Ja, dobrze słyszycie, 30 minut. <laughs> Pomalutku, pomalutku w międzyczasie mieszać, przemieszać. Jajka się obiera, żeby jajka fajnie się obierało, dałach do wody troszeczkę octu, a tu są już moje jajka obrane. Tu mam 7 w razie W, jakby mi się coś zepsuło, jeszcze mam 2 w rezerwie ugotowane. I tu są składniki na nadzienie. Będziemy potrzebować pieczarki, około 5 sztuk, tu mam takie duże, cebulka do podsmażenia z pieczarkoma, potem masło do podsmażenia około 2 łyżki, dwie płaskie łyżeczki, albo jedna taką kopiastą.
Do przyprawy sól, pieprz, czosnek oczywiście. W razie W dwie łyżki mąki tartej tu ale potem mogła, tak stwierdziła, że tej mąki, bułki tartej, nie mąki, mogła jej nie używać. To bo potem powiem camu i pietruszka, tak troszkę natki pietruszki, żeby było trochę zielono w tym nadzieniu. I już możemy robić. Tu zaczyna cebula kroić na drobno, <laughs> posiekać. Patrzcie do naszego sosu, ja mieszać. On się mu tak pomalutku gotować. Widzicie, tam mi pykoł. Troszkę się tam zwiększyła, w zależności jak wam tam piec gotuje. No tak, żeby to fajnie pomalutku pykało. I często mieszając. Tu się cebulka się Co do sosu, to im dłużej się gotuje, tym bardziej lepszy, bardziej powiedzmy taki puszysty, no. Czyli sos cały czas gotuję. Musicie kiedyś sprawdzić i zrobić taki fajny sos. Tak na próba, też tak zrobiłam. <laughs> Zawsze tam gotowałam, no powiedzmy 5 minut, a potem spróbowałam tak 20-30 minut, nawet 40 minut na piecu gotowałam i ten sos był delikatniejszy. Im dłużej się gotuje, tym jest delikatniejszy. Ok, na patelni rozpuściłam masło, teraz będę ta cebulka smażyć i w międzyczasie no, sos oczywiście przemieszać i pieczarki pokroić na drobno. Można nawet te pieczarki zetrzeć na tarce o grubych oczkach, szybciej wam to pójdzie, tak jak mi tu, bo no, cebulka się prędzej usmażyła, a moje pieczarki nie były jeszcze pokrojone, posiekane. Ok, cebulka tak wygląda. Teraz do te pieczarki, na razie tak trochę, a potem tak co chwila dodawałam. Oczywiście ogień troszkę zmniejszyłam. I te pieczarki będziemy tak smażyć, no ja powiedzmy 7 minut. No, ja. Ok. W międzyczasie mój sos już jest gotowy, tak może 20 minut miał, 25 minut, chociaż mogłam jeszcze trochę więcej, dłużej go zostawić. Tu już soli dałam, ale zaś za dużo uciąłam filmu, ujęcia soli dałam, tak szczypta soli, troszeczkę czosnku i pieprz, pomieszał to dokładnie. Posmakuje, czy odpowiednio doprawione, czy smakuje i ewentualnie jeszcze tam doprawić, jakby było za mało. Oczywiście mieszać, tu zmniejsz, wyłącza już i teraz dam około tak, czekajcie, łyżka, dwie, trzy, cztery łyżki sera tartego do tego. Pomieszam to dokładnie i ten sos się zrobi taki gęsty, gęściejszy. W razie jakby wam był za gęsty, zawsze możecie jeszcze trochę mleka dodać, zagotować to krótko i wtedy będzie dobry.
Pieczarki. Aha, <laughs> sos odstawiłam na bok. Pieczarki tu już też sie majōm dobrze, przyprawia je czosnkiym, ja, solōm i pieprzem. Wszystko to dokładnie wymieszōm i jŏ te pieczarki sie przełoża do miski, żeby mi tak szybciej sie wychłodziły. Tu mōj czosnek. Oczywiście posmakować, czy odpowiednio doprawione. I tu moje jajka sōm. Jajka ostrożnie przetnimy i żółtka wybierzemy, oddzielimy ostrożnie na osobny talerz. Mi sie jedno jajko rozwaliło niestety, także miałach te inne w zanadrzu, w zapasie. I jak żółtka bydōm wyciągnięte, rozgniecimy je widelcym. Dōm do tych pieczarek. Wszystkich żółtek tu niy dŏwałach, bo sie myślałach, za dużo mi to wyjdzie, żeby niy było za suche. No, da jeszcze tukej ta bułka tartŏ, ale w sumie niepotrzebnie, bo to w sumie było takie trochę suche. Przepis oczywiście z internetu. <laughs> W razie W, jakbyście tam mieli za mokro te nadzienie by było, to dejcie właśnie ta bułka tartŏ, a jak suche takie troszkę, to w sumie niy potrzeba tej bułki tartej. Dałach jeszcze posiekaną pietruszka, teraz to przyprawia jeszcze solōm i pieprzem. Oczywiście wszystko trzeba posmakować, żeby było dobre. I teraz już można działać dalej. Blaszka, forma, na której bymy te jajka zapiekać, bo je bymy zapiekać w piekarniku. Posmarowałach masłem i teraz łyżeczka małą tu mōm i bada nadziewać te jajka. Tak nadziejcie, żeby te nadzienie było tak z górkōm. O tak, mniej więcej. I poukłŏdōmy te jajka na naszej formie. Moja forma mŏ tu chyba 24 cyntymetry średnicy. Tak to wyglōndŏ. Nadzienia mi trocha zostało, ale to sie je potym tak zjadło, a też tak dobre było. No. Dobrze doprawione, to dobre. Teraz by my to <clears throat> polŏć sosym beszemelowym. Mōj sos musiałach trocha podgrzać, bo mi sie jednak trocha zastygnōł i tyn syr właśnie zrobił tak, że <laughs> zrobił. Przez tyn syr właśnie sie to zagęściło i to troszeczkę jeszcze podgrzoła, żeby sie troszeczkę no, troszkę płynny zrobił, płynniejszy. Dobrze wymieszałach zaś i teraz tu poleja nasze jajka. Tak jedna dużo łyżka. W sumie tyn cały sos mi starczył na te wszystkie jajka tu. Wiecie, tak, nie żałujcie tego sosu.
Tak teraz sie tu myśla i patrza i tak fajnie też by było, jakby do tego sosu dodać łyżka musztardy. To by był taki troszeczkę musztardowy sosik. No, nawet dobre by było. Możecie tak zrobić. I dejcie mi w komentarzach, jak zrobicie, dejcie mi w komentarzach znać, czy było dobre z tym sosem, <laughs> z tą musztardą. Ok, na koniec posypiemy troszkę serem do góry i to będzie zapiekane w piekarniku rozgrzonym do 180 stopni, tak na rumiano, około 20 minut, tak żeby się góra trochę zarumieniła, ser się stopił i ten sosik się tak lekko zarumienił. I jajka można podawać na ciepło. Uważajcie, <laughs> jak będziecie próbować za gorące, jak bano za gorące, to się nie popaszcie. Jajka smakują też tak na letnio, no na letnio, letnie jak są i nawet na zimno. I oto był przekroja jedno i właśnie mi te tu nadzienie było troszkę za suche, jak się tak łyżką albo widelcem jadło, to się tak troszkę rozlatywało, ale w sumie jajka były bardzo, bardzo pyszne, moim dzieciom smakowały. Myślę, że też wam posmakuje. Ja już wam życzę wesołych świąt, dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!